siedemdziesięciu ośmiu zawodników wzięło udział w kolejnym już turnieju szachowym o Puchar Wójta Gminy Borzęcin Janusza Kwaśniaka. Uczestnicy szachowych zmagań grali systemem szwajcarskim na dystansie dziewięć rund z tempem pół godziny na partię dla obydwu zawodników.
Ta tradycja szachowa buduje się od jakiegoś czasu w Borzęcinie i tych turniejów szachowych w Borzęcinie mieliśmy, mieliśmy już kilka. A co ciekawe, odbywają się one dwa razy w ciągu roku, mianowicie właśnie teraz w zimie i drugi turniej szachowy w miesiącu czerwcu. Ten zimowy obecny rozgrywany jest o Puchar Wójta Gminy Borzęcin Janusza Kwaśniaka i z roku na rok również sporo ludzi przyjeżdża do Borzęcina. Zdarzyło się w tym roku, że mamy prawie osiemdziesięciu uczestników. Dla porównania w roku ubiegłym mieliśmy niespełna pięćdziesięciu, więc, więc to dla nas organizatorów jest, myślę, budujące, że ludzie chcą do Borzęcina przyjechać i w tych zawodach uczestniczyć. Ale myślę, że równie ważnym i bardziej, bardziej takim, który, który, który nobilituje tutaj do startu w Borzęcinie i później ta wygrana, jest ten turniej czerwcowy, mianowicie Mistrzostwo Małopolski w szachach szybkich. I na tym turnieju też mamy wielu mistrzów międzynarodowych rywalizujących właśnie o tytuł Mistrza Małopolski.
Tak się fajnie składa, że w regionie tarnowskim, a to zawsze mam na myśli teren byłego województwa tarnowskiego, w miesiącu lutym mamy najwięcej imprez. No bo cóż mówić, no był, niedawno był memoriał, memoriał był w Mokrzystach koło Brzeska, następny był turniej Puchar Wójta, Wójta Gminy Skrzyszów, turniej gminy w Dostrzedowej był, turniej, turnieje feryjne w parafii Dobrego Pasterza i Błogosławionej Karolinie. No dzisiaj mamy Borzęcin, za tydzień mamy Źrebiątkę Czarny Koń. W marcu będzie przerwa. Także w regionie tarnowskim, no to myślę, że jesteśmy jednym z najlepszych regionów w Polsce, jeśli idzie o luty, o turnieje szachowe.
Dużo młodych ludzi, coraz większe zainteresowanie tą królewską grą w gminie Borzęcin, do tego stopnia, że wiele na to wskazuje, że w roku bieżącym przy Gminnym Ośrodku Kultury wystartuje koło szachowe, gdzie zainteresowani będą mogli ćwiczyć swoje umiejętności.
Zamierzamy tutaj otworzyć klub szachowy dla dzieci, młodzieży i dla dorosłych. Takie są plany, ale jest tu duży potencjał. Duży potencjał między innymi na zawodach powiatowych, na szczeblu klas szkół podstawowych, gimnazjalnych, nasi zawodnicy w czołówce. Powoli są zapisy. Myślę, że to będzie na początku dosyć fajny fundament, około dziesięciu zawodników. Także mamy tutaj przychylność władz, pana dyrektora, jak i też pana wójta. Także oczywiście na początku będą spore trudności, ale jak to jest sport, który nie tylko uczy logicznego myślenia, rozwija Młodego człowieka nieprzeciętnie. Także żona jest matematykiem, mogę tylko tyle powiedzieć, że moim zdaniem, ja jestem informatykiem, także, także szachy bardziej wciągają niż ta matematyka na poziomie nawet szkoły podstawowej, czy, czy, czy gimnazjum, czy szkoły średniej. Także na pewno stawiając na ten rozwój, no, w przyszłości tutaj będzie większa ilość zawodników reprezentowała te turnieje.
Przykładem dla powstającego klubu szachowego w Borzęcinie może być sekcja szachowa krakowskiej Wisły.
No, klub Wisła Kraków na pewno wszyscy znacie Państwo z telewizji, z piłki nożnej, ale Wisła Kraków to nie tylko piłka nożna, ale też inne sekcje, w tym szachy, więc jesteśmy tutaj, żeby zaprezentować inną sekcję naszego klubu, no i pokazać się, tak, lokalnej społeczności. W naszej sekcji jest około stu zawodników, którzy są w szkołach, w przedszkolach. W naszej sekcji trenujemy na co dzień kilka razy w tygodniu, także tacy zawodnicy jak Magda właśnie, którzy dopiero zaczynają, a są też mniejsi, ale bardziej doświadczeni również się zdarzają, więc różnie, różnie to bywa z tymi zawodnikami. W różnym wieku po prostu są.
W turnieju w Borzęcinie udział wzięli mistrzowie międzynarodowi, między innymi Dariusz Mikrut oraz Ukrainiec Petro Golubka.
Tak naprawdę przyjechaliśmy do Borzęcina w mieszanym składzie, czyli ja jako trener, jest oczywiście kilku moich kolegów starszych, którzy niekoniecznie trenują, ale po prostu lubią grać w szachy, albo młodzież, która się uczy na co dzień i chce spróbować siły ze starszymi zawodnikami. Także jest to cel jakby szkoleniowy przede wszystkim, no i dobra zabawa, szczególnie, że pan Wiesław Kasperek, który koordynuje takie działania w Borzęcinie, jest nam znany i lubiany, więc z chęcią przyjedziemy tutaj nieraz.
Wszystko tutaj ok. Przyjechał wczoraj, nocował na agroturystyka i już tutaj trzeci raz. I jak będę wszystko ok, to przyjadę jeszcze. Dzisiaj jakieś mam nagrody, ale nie pierwszą. Ale normalnie, w sumie zadowolony jestem. Bo dzisiaj, bo troszeczkę myślę, że chorował, bo coś kaszlał, <coughs> nie wiem co. Normalnie są turniej, równy taki, że i dziecki, i, i, i są osoby dorosłe, normalnie gra. Piękna тут przyroda jest. Gram tylko rapidy, bo te jeszcze jestem studentem. A jak nie będę studentem, to będę zobaczyć oraz profesjonalne szachy i długie turnieje, oraz lub e, e, praca zwykła i turnieje tylko rapidowe, takie jak tu, jak dzisiaj.
Sporą grupę zawodników stanowiły dzieci.
No kiedyś tam jak byłam, to śmiała, wtedy to poszłam tam na zajęcie, nie wiedziałam, co to jest, a od tamtego czasu zaczęłam dobrze grać na, w szkole i zaczęłam, zapisałam się na Wisłę i dlatego gram w szachy. Przez przy...
Dobrze ci idzie?
Mhm.
A jak tutaj na dzisiejszym turnieju?
<laughs> Nie za dobrze.
Rodzice w zasadzie wykorzystują szachy jako część edukacji, więc wiadomo, że koncentracja, logiczne myślenie to dla każdego jest jakby oczywiste, ale to też są inne cechy. Więc w szachach trzeba być bardzo skoncentrowanym i zdyscyplinowanym, więc myślę, że to przede wszystkim przyciąga rodziców, tak? A dzieciaki mogą z nami właśnie gdzieś na różne wyjazdy, czy też się szkolić, bawi ich gra w szachy. Jest to coś innego niż dzisiaj oferują nam powiedzmy portale społecznościowe, tak, i, i zwykłe media. Możemy po prostu zrobić coś innego, coś takiego na co dzień mniej popularnego, o, tak bym to określił.
Zawody w Borzęcinie zakończyły się zwycięstwem mistrza międzynarodowego i zawodnika Wisły Kraków Dariusza Mikruta. Nagrody ufundowane przez wójta gminy Borzęcin wręczono sześciu pierwszym zawodnikom. Osobno wyróżniono też najlepszych juniorów oraz seniorów po sześćdziesiątym piątym roku życia. Jak widać, królewska gra w szachy nie zanika, a turniej w Borzęcinie pokazuje, jak dużym zainteresowaniem się nadal cieszy.